Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. Jezus rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. I natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. Idąc dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni zostawili ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi i poszli za nim.
Ewangelia Marka, którą zaczynamy czytać w okresie zwykłym, jest Ewangelią pośpiechu, dynamiki. Jezus mówi: czas się wypełnił. W języku greckim mamy dwa określenia czasu. Chronos, czas mierzony zegarkiem, przemijający, i kairos, czas łaski, moment decydujący, szansa, którą daje Bóg. Jezus przychodzi, by zmienić naszą szarą codzienność, nasz chronos, w święty czas spotkania z Bogiem, kairosem. Królestwo Boże nie jest odległą obietnicą, jest rzeczywistością na wyciągnięcie ręki. Reakcja pierwszych uczniów jest zdumiewająca. Natychmiast zostawili sieci. Nie dyskutowali, nie kalkulowali zysków i strat. Nie prosili o czas do namysłu. W ich sercach musiało wydarzyć się coś potężnego, skoro jedno spojrzenie i jedno słowo Jezusa wystarczyło, by porzucić dotychczasowe życie, pracę, rodzinę, stabilizację. To uczy nas, że wiara nie jest intelektualną dywagacją, ale decyzją, ruchem, pójściem za osobą. Czym są Twoje sieci? Co Cię dziś trzyma? Co krępuje Twoją wolność w pójściu za Jezusem? Może to przywiązanie do wygody, lęk o przyszłość, a może jakiś konkretny grzech lub relacja, która nie pozwala Ci wzrastać. Jezus przychodzi dzisiaj brzegiem Twojego życia.
Widzi Cię przy Twoich codziennych zajęciach i mówi: pójdź za mną. Nie bój się zostawić tego, co stare, by zyskać życie. Odwagi.